Czas zniszczyć niektóre stereotypy. Na przykład, że może być za dużo cukierków. Dziś robimy gigantyczne M and M'sy, ogromną gumę do żucia i potwornie wielkie płatki. Będziesz potrzebował wielu składników i jeszcze więcej cierpliwości. No to ruszamy! Aby zrobić pięć gigantycznych płatków śniadaniowych, rozpuść w garnku jeden kilogram masła, dodaj pięć szklanek mleka i trzysta gramów cukru pudru. Zagotuj. Świetnie! Teraz dodaj dwa kilogramy mąki kukurydzianej i wymieszaj wszystko razem. Niech trochę ostygnie. Dodaj trzydzieści jajek. Ponownie wymieszaj. Teraz podziel ciasto na pięć równych kawałków. pięć misek tego samego rozmiaru zdecydowanie pomoże. Użyj barwnika spożywczego, aby zabarwić ciasto. Umieść je w rękawie cukierniczym i uformuj gigantyczne koła na papierze do pieczenia.
Piecz je przez czterdzieści minut w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Nasze ogromne tęczowe przysmaki chcą dołączyć do swoich mniejszych braci. Nie odmawiaj im tej mlecznej kąpieli. Po sycącym posiłku nie ma nic lepszego niż guma do żucia. Zróbmy roczną dostawę. Chcesz dołączyć? Weźmy piętnaście jajek i oddzielmy żółtka od białek. Ubijaj przez pięć minut. Zacznij powoli, dodając czterysta gramów cukru podczas ubijania. Chcesz, aby cukier całkowicie się rozpuścił. Następnie dodaj czterysta mililitrów soku wieloowocowego i dziewięćdziesiąt gramów żelatyny. Pozostaw na dziesięć minut. W międzyczasie zróbmy syrop. Wymieszaj sto mililitrów syropu glukozowego, trzysta gramów cukru i wody. Gotuj przez trzy minuty. I w trakcie wsadź do mikrofali mieszankę sok-żelatyna, aby całkowicie się rozpuściła. Teraz zacznij powoli dodawać ciepły syrop do białek podczas ubijania. Następnie dodaj żelatynę. Ubijaj jeszcze przez pięć minut. Dodaj żółty i czerwony barwnik spożywczy. Wymieszaj i dodaj skórkę pomarańczową. To nada przyjemny, cytrusowy aromat. Pomiksuj jeszcze trochę. Uformujmy gumę do żucia. Zrób prostokąt z folii aluminiowej i nie zapomnij o obramówce.
Teraz przykryj spód papierem do pieczenia i wylej mieszaninę. Przykryj ją skrobią kukurydzianą, aby się nie kleiła. Wytnij wzdłuż i zwiń. Użyjemy gigantycznych doniczek jako opakowania. Zrób dziurę z boku każdej połówki i sklej je ze sobą. W ten sposób powstanie gigantyczna guma do żucia z naturalnych składników. Załóżmy, że za każdym razem, gdy otwierasz paczkę M and M'sów, życzysz sobie, aby ta chwila trwała znacznie dłużej niż zwykle. Spełnijmy to marzenie! Zacznijmy od stopienia czterystu gramów białej polewy w kuchence mikrofalowej. Dodaj zielone barwniki spożywcze i wymieszaj. Rozprowadź polewę po ściankach i na dnie dwóch równych misek o pojemności sześciu filiżanek każda. Zachowaj jednolitą grubość. Po wykonaniu tego roztop więcej polewy i utwórz drugą warstwę. I podczas gdy zewnętrzna skorupa twardnieje, zróbmy nadzienie. Doprowadź do wrzenia cztery szklanki kremu. Rozpuść półtora kilograma mlecznej czekolady. Następnie dodaj pół kilograma masła. Gotuj kilka minut, a następnie ostudź i włóż do lodówki na pół godziny. Zróbmy trochę karmelu dla rdzenia naszego cukierka. Podgrzej cztery łyżki wody i jedną szklankę cukru. Mieszaj i gotuj, aż cukier nabierze koloru złotego karmelu. Następnie dodaj trzysta gramów prażonych orzeszków ziemnych. Teraz przykryj dwie miski folią, aby zapobiec przybieraniu karmelu do misek.
Uważaj, to bardzo gorące. Włóż nadzienie do torby i uformuj cukierki. Napełnij połówki pokrywy cukierka nadzieniem czekoladowym. Połóż karmelowe orzeszki ziemne na środku. Teraz połącz dwie połówki, dodając nadzienie czekoladowe. Zakryj łączenie polewą tego samego koloru. A słynne M jest wykonane przy użyciu większej ilości polewy. Wystarczy wydrukować znak M i przykryć go przezroczystym papierem do pieczenia. I proszę bardzo, w końcu to zrobiliśmy. I żebyś mógł zobaczyć tę skalę w liczbach. Trzy małe cukierki to pięć i pół grama, a jeden gigantyczny cukierek to cztery przecinek dwa kilograma czystego szczęścia.